Witam serdecznie, Sławek Moto-Gniezno. Dzisiaj przedstawiam kolejną Hondę Forzę sto dwadzieścia pięć pojemności z rocznika dwa tysiące piętnastego roku z przebiegiem szesnaście tysięcy, szesnaście tysięcy jedenaście kilometrów. Eee, sprzęt jest w naprawdę fajnym, bardzo ładnym stanie. Co istotne, to to, że jest taki stylizowany, ktoś sobie zrobił ją wcześniej na taki sport, czyli między innymi posuwał, pousuwał wszystkie napisy z każdego elementu, który normalnie jest. Zrobił sobie fajne tutaj paski złote na feldze przedniej, tylnej. No i co, doposażył o wydech sportowy Arrowa, więc fajnie to brzmi, za chwilę odpalę, więc pokażę. Oparcie pasażera dodatkowo. Co jeszcze? Szybę sportową Air Maxa założył też tutaj do niego. O, dedykowaną do Forzy. Także no takich, a kolejną rzeczą, którą sobie zrobił, to założył sobie też taki sportowy, też firmy Air Maxa, tylny chlapacz pod tablicę rejestracyjną. No więc takie smaczki sobie porobił ktoś, także fajnie się to komponuje. Sprzęt chodzi bez zarzutu, wszystko fajnie, opony, tarcze, klocki tutaj są, nie potrzebują żadnej ingerencji. I co, co tak naprawdę tutaj jakby jeszcze zostało z jakichś tam mankamentów przy tym skuterze, to no gdzieś tutaj o, prawdopodobnie miał, być może miał motokoc i takie są delikatne wytarcia na tym. Gdzieś jakieś tam obtarcie na rancie lusterka. O, tutaj jest takie obtarcie na tej osłonie. Tutaj jest, widzę, takie delikatne chyba pęknięcie, no ale to dopiero widać z bliska, jak się przyjrzymy. O, tutaj też gdzieś jakiś jest zadr, za, takie zadry. No tu ma jakąś o, delikatną też ryskę. Tu gdzieś na rączce. Tutaj na osłonie filtra powietrza. No na osłonie napędu też tutaj delikatne ryski są. Jak tu z drugiej strony, jeśli chodzi o oponę tylną, to proszę bardzo, teraz trochę jest przybrudzona od piachu, ale ona jest naprawdę bardzo, bardzo głęboki bieżnik. Tarcze są ok. O, ten wydech Arrowa pięknie się prezentuje i brzmi. O, tutaj z tej strony ma jakiś mankament też na tym. Co jeszcze go tutaj boli? No tu ma taki delikatny też no, zadzior, jeśli mamy już się czepiać jakichś wszystkich szczegółów. Gdzieś tutaj ma o delikatne takie ryski na tym, co też dopiero widać bardziej z bliska. Co on tu jeszcze ma? O, fajną też sobie zrobił tutaj tą karbonową wkładkę oklejoną.
Yy, I na przodzie, aha, i na przodzie tutaj ma na tym taką rysę. Więc, a poza tym generalnie jest wszystko ok. No i o, pokażę jeszcze też przednią oponę, więc jest też bardzo głęboki bieżnik. Tarcz też jest ok. Nie, patrz, nie potrzeba tutaj nic robić. Więc sprzęt jest naprawdę e, fajny. O, tutaj obudowa lusterka, no jest powiedzmy taka. Jeżeli ktoś by sobie życzył, to mogę ją założyć, wymienić na nową. No i teraz nie był jeszcze odpalany, nawet mogę sobie złapać tutaj, więc zaraz go odpalę i pokażę, jak to chodzi. Niech się troszeczkę rozgrzeje, zaraz go trochę przegazuję, ale chodzi to zupełnie inaczej, fajnie chodzi. Także sprzęt jest naprawdę świetny, fajnie wygląda, taki inny styl, więc jak ktoś szuka czegoś takiego, to jak najbardziej. Tak to chodzi. Także zapraszam wszystkich serdecznie do zakupu tej ślicznej Hondy Forza na sportowym wydechu Arrowa. Yy, może oczywiście być zrobiony też serwis, czyli wymiana oleju, płynów w mojej firmie zlecona, jak również przygotowanie dokumentów do rejestracji, transport pod dom, również zakup w systemie ratalnym. Także zapraszam serdecznie wszystkich do Moto-Gniezno. Pozdrawiam.